Hej kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnej części historii z bezludnej wyspy. Słuchajcie, pograłam sobie jeden albo dwa dni, ale chyba jeden dzień, już nawet kurczę nie wiem. A że tutaj nie ma dni tygodnia, więc wybaczcie, ale wam nie powiem. Chyba jeden dzień pograłam sobie z naszą Szaną. Kochani, kupiłam jej prysznic, tak, bo napisaliście mi właśnie w komentarzach, że muszę jej kupić prysznic, bo ja się was pytałam, o co chodzi właśnie z tym całym pojemnikiem, z tym zbiornikiem na tę deszczówkę i właśnie tam dostałam odpowiedź od was, że odpowiedzi, że muszę jej kupić prysznic i co jest super ekstra, jeszcze nie wiem, czy to jest prawda, ale wydaje mi się, że chyba tak, bo to by było takie logiczne. To to, że kiedy ona właśnie będzie non stop brała prysznic i tak dalej, no poziom tej wody po prostu będzie malał i właśnie z każdym prysznicem Szany, ale nie wiem właśnie, czy to jest prawda, czekajcie, zobaczymy, weź prysznic. I w końcu się po prostu skończy ta woda i będziemy musieli czekać do następnego deszczu, żeby się napełnił ten zbiornik, ale nie wiem, czekajcie, bo teraz muszę to normalnie obczaić, czy rzeczywiście tak jest? Nie zauważyłam, kochani, żeby <laughs> poziom zmalał. No ale może to tam po iluś prysznicach to po prostu zmaleje albo się skończy, nie wiem, słuchajcie, bo nie zwróciłam właśnie uwagi, ile miałam wcześniej, czy to już opadł ten poziom, czy nie. Bardzo, w każdym razie bardzo ciekawa sprawa. I fajnie, jeżeli tak jest rzeczywiście, to super. Krzaczki, krzaczki, Szana użyje. I teraz tak, słuchajcie, kogo wybierze nasza Szana, kogo wybierze nasza Szana. Słuchajcie, ja się tak jeszcze rozglądałam właśnie z naszą Szaną tutaj i e, wiecie co, nie ma nikogo fajnego. E, powiem wam szczerze, że strasznie mi się podoba ten Akolo i tam widziałam, że większość osób właśnie chciałaby... E, zobaczcie, jeszcze tutaj sprawdzałam właśnie, tego Akola nie drapnęliśmy, więc nie wiem, czy ona będzie miała chemię z nim, że tak powiem, bo ktoś właśnie napisał mi w komentarzu, pozdrawiam serdecznie i dziękuję właśnie za takie e, pomocne komentarze. E, Na moment spauzuję, słuchajcie, napisał mi właśnie, żebym sobie sp- sprawdziła to właśnie tą całą chemią. Sorki, czekajcie, muszę wyciszyć. Tą całą chemią tutaj simową z The Sims dwa, bo to jest tak podpięte, jak wiecie, ta gierka pod The Sims dwa, można tak rzec, na bazie po prostu dwójki. I tam mamy tą chemię i ja tutaj właśnie sprawdzałam z jednym, sprawdzałam z drugim. To jest ten taki, co sobie wbijał tę dzidę właśnie w nogę i też mi tam przekonywało parę osób do niego, ale słuchajcie, ja nie chcę takiego gostka, ja wiem, że o, bo on taki kochany i ten, właśnie kurde, słuchajcie, taka niemota, jak on nawet nie potrafił ten upolować ryby i musiałyśmy z Szaną polować ryby dla niego. Nie, słuchajcie, Gorcek odpada. Pozostali jakoś, <laughs> tu tyle tych małp mamy, Pozostali jakoś też mnie, słuchajcie, nie przekonują. Wiecie co, by ja już tak powiem, jeszcze jest ten Timothy, ale on taki... Mm, Ten mi się bardzo podoba, naprawdę, Akolo. Ja wiem, że to jest taki, taki wioskowy Kasanowa, ale słuchajcie, jak na y, Sima z dwójki, on jest naprawdę fajny, jest naprawdę przystojny. Y, I chyba jako jedyny tak, y, słuchajcie, coś tam miał do tej naszej Szany, że tak powiem, bo tam zagadywał, że ona piękna i tak dalej. Ja wiem, że to niby taka gadka na podryw i teges szmeges, ale jako jedyny cokolwiek tam próbował, prawda, <laughs> z nią zdziałać, a tak pozostali to takie mm, na dystans. Jeszcze bym chciała właśnie się z nim spotkać i zobaczyć, yy, słuchajcie, czy będzie chemia między nimi, bo tu widzicie jest, bo ja tak sprawdzałam sobie. Ten to w ogóle odpadł. <laughs> Dobra, wiecie co, ona ma ten telefon. Chciałam wam i złowiłam, złowiłam, przepraszam, złapałam z nią z, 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 z światło w uwięzieniu. Ale ja nie złapałam świetlików, ja złapałam motyle. To nie wiem, dlaczego tu pisze światło w uwięzieniu. Bo ja chciałam złapać z nią ten, słuchajcie, nie, nie, telefon zostawiamy. Chciałam z nią złapać właśnie, mm, chciałam z nią złapać te świetliki, ale mi się nie udało. I złapałam motylki. Dobra, zostawię jej to na razie tu. Niech sobie to ma w wyposażeniu. Mamy tutaj ten telefon muszlowy Fono. I spróbuję sobie zadzwonić właśnie do Akolo, tylko że wiecie co? On non-stop. To znaczy odzywa mi się cały czas sekretarka. Zobaczcie, jak ona fajnie dzwoni. I że go nie ma w domu i tak dalej, i tak dalej. Spróbuję zadzwonić do Akolo. Zobaczcie, jaki on jest fajny. Cześć, tu Akolo, a właściwie moja automat... <laughs> Puna to jest, a sekretarka nie ma mnie teraz w domu, więc zadzwoń później, dziękuję. No nie wiem, jak go drapnąć, słuchajcie, nie wiem, jak go drapnąć. Nie wiem w ogóle, co mam teraz zrobić. Pójdziemy sobie może na mapkę i oni byli tutaj, nie? Na przystani w wiosce. Skoczymy sobie tam i w ogóle no nie wiem, co mam zrobić. O, od tego zacznijmy. Mam wybrać sobie sympatię. No, ale nie potrafię znaleźć Akolo i się właśnie przekonać, czy będzie jakaś chemia między nimi i tak dalej. Słuchajcie, jest Timothy. To jest ten Timothy. Mm, jakoś nie bardzo ten mi podchodzi. Tu mamy jeszcze jakiegoś Horivite, nie, oni też, no oni, te wszystkie simy po prostu tutaj z tej dwójki, powiedzmy, że to jest dwójka, ja tak będę mówiła, że to jest dwójka. Słuchajcie, to one strasznie są takie podobne do siebie, prawda? Mają te twarze takie podobne. I jedynie ten Akolo mi się tak jakoś wyróżniał z nich wszystkich. Tylko że teraz tak, ja nie wiem, gorące źródła, a tu co mamy? Tu mamy tą dżunglę chyba, nie? Mhm. Dobra, idziemy w stronę tych gorących źródeł. Ja jeszcze sobie tylko muszę wybrać kogoś, kogo naprawdę lubię. Z tego, co widzę tutaj, pójście na randkę oznacza... No tylko, że my tutaj mamy największe kontakty z tym Timothym, ale on jakoś mnie tak nie, ta, nie przekonuje. Ja bym poszła tutaj właśnie w stronę tego Akolo. Akolo Mamanu. piętnaście. Kurczę, tylko jak go tutaj dorwać? Jak go dorwać, słuchajcie?
Mm, znam go od pewnego czasu, ale niezbyt dobrze. Cały czas, jeśli mamy zostać przyjaciółmi, muszę złapać za telefon i porozmawiać z tym simem. Właśnie, czy ja mogę po prostu z nim y, pogawędzić sobie, y, że nawet żeby się nie spotykać, tylko żeby z nim rozmawiać. Gdzie jesteś, Akolo? Tutaj jesteś. Chata mężczyzn. Cześć, tu Akolo, a właśnie moja...
Edloplina.
Ja go nie mam w domu, dlatego nie mogę z nim porozmawiać, kurczę. Też ktoś tam mi pisał, żeby babeczkę jakąś wybrać. Nie, słuchajcie. E, oczywiście nie mam nic przeciwko. Ja mieszkam, słuchajcie, w Holandii. <laughs> O, e, ale e, nie, jakoś mnie to ten... Nie bardzo ten pomysł przekonuje. Dlatego pozostaniemy sobie, słuchajcie, z szaną hetero. <laughs> Że tak powiem. I wybierzemy sobie po prostu jakiegoś faceta. To znaczy, no bierzemy tego Akolo. Tylko ja bym go musiała dorwać, no. Sympatię. Hmm, okej, chodźcie tam do tych gorących źródeł. Timothy tu łazi, ale Akolo nie ma. Ciekawe, czy jakbym pochodziła gdzieś po prostu po parcelach, to gdzieś bym go tam dorwała. Ciekawa jestem. Chata mężczyzn. Tak jakby on mieszkał w jakiejś, w jakiejś, przepraszam, chacie mężczyzn. Z mężczyznami. <laughs> Jesteśmy w tych gorących źródłach i tu jest jedynie ten cały szaman. I tu mieliśmy to prze... Czyżby ono mi się znowu odblokowało? Tak, znowu, bo ono... E, badamy. Nie wiem, czy nie idziemy tam pod ten wulkan już, kurczę, a nie wybraliśmy sympatii? Asia, dobrze robisz? Kurde. Kurczę, nie wiem, czy dobrze robię, słuchajcie. Było to odblokowane, później mi się to zablokowało, widzieliście? I teraz znowu mi się to odblokowało, także brniemy tam dalej. Kurde. E, opuszczona baza naukowa. Hmm. Coś nowego nam się... Hej, nie będzie tu profesorka czasem, bo ten profesorek był tak w tej fabule i tak nagle się stracił. Zobaczmy. Obczajamy miejscówkę, obczajamy miejscówkę. Okej. Co to jest, jakieś lotnisko? Zobaczcie, jakby jakiś taki pas, nie? Startowy. Chociaż, czy ja wiem? Nie wiem, albo po prostu jakaś droga tu była kiedyś. Okej, czekajcie, tak to zobaczymy sobie. Hori Retara, nie wiem kto to. Yy, tu mamy jakieś dziwne dziwności. Nie mogę z tym nic zrobić. Tu są lampy. Pochodnie znaczy się, przepraszam. Yy, tu mamy jakieś pomieszczenie, skrzynki, nic nie możemy z tym zrobić. Yy, tu mamy jakiś, słuchajcie, taki, nie wiem, jakby to powiedzieć. A, co to? Włącz? Co to jest? Jakiś taki barak, kurczę, nie wiem. Kurczę, no nie wiem. No to tak jakby właśnie naukowcy spali, albo jacyś żołnierze. Odpręż się. Włącz to, Szana.
To jest jakaś szafa chyba grająca. Tu łazi jakiś szamantus pospolitus. Tu z tej strony coś mamy, tu są te skrzynki. Dobra, szana. Yy, aha, jeszcze tutaj to pomieszczenie. O, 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 czekajcie, zjedziemy sobie. No! Jakaś baza naukowa, a to bardziej mi na jakieś koszary <laughs> wygląda, coś takiego, nie? Jakiś taki barak, kurczę, nie wiem, co to jest. Włącz to. Ale... A, jest, okej. Muzyczka taka wyspiarska. Dobra, niech sobie leci. My sobie zbierzemy tutaj te części. Co ten tu robi? <laughs> Przyszedł sobie, słuchajcie, po ten, pograć. Tu nie, tu możemy grać w te. Co? Przyłącz się. Aha, nie chcemy się przyłączyć. Yy, tak tylko patrzę. Obskurna taka miejscówka, jak nie wiem co, słuchajcie. Co to jest? Zasiej! Ej, możemy tu coś zasiać. Co mogę zasiać? Nie wiem, co mogę zasiać, ale spróbuję. No mamy jakąś taką, słuchajcie, nie wiem. Strasznie, strasznie zniszczoną już właśnie jakąś bazę naukowców, tak? Tam pisało? Nie wiem, czy nie pomyliłam. Muzyczka gra. <laughs> No i chyba nic tu więcej nie ma. Czy będę tu miała jakieś przejście gdzieś jeszcze? Nie. Hmm. Dobra. Ale zobaczcie, no. Bezludna wyspa okazała się być... Yy, tu nie, tu są gorące źródła. A tu mamy samolot! Baw się w środku, ej. Jaka jazda. Szana, bo ona, czekajcie, ona mi coś tam sieje. Co siałaś? Zasiej? Co ty tam siejesz? Ja jest, jestem ciekawa. No, słuchajcie, ona coś tu sieje. Ale co? Hej, jaka jazda. O, tu sobie będziemy musieli tutaj przyjść, zobaczyć, co posiałaś. Chodź, chodź tutaj. Baw się tu. Baw się w środku. Ciekawe, czy ten samolot jest sprawny. Tak, to widzicie, to było jakieś tam lotnisko, jakiś pas, lotnisko, Boże drogie, jakiś pas startowy, o to mi chodziło. Co to? Coś mogę? Nie, nie mogę z tym nic zrobić. Tu mogę jednak jedynie, przepraszam, zbierać części. No dobra, no to musimy się wrócić, bo tu nie widzę nigdzie przejścia. Mm, gdzieś tam jeszcze, bo tu już jest chyba koniec wysepki. Tak to wygląda. Boże, coś jeszcze ominęłam, kochani, ale chyba nie. Czekajcie, bo Szana wchodzi tutaj do samolotu, tak będziesz się bawić albo odlecisz sobie już, co? <laughs> Dobre.
<laughs> Nie no dobra, kochani, dam na chwilę pauzę, bo sobie robiłam zrzut. Yy, wrócimy się gdzieś. Nie wiem, gdzie pójść. Nie wiem, gdzie pójść właśnie, żeby, żeby się spotkać z tym Akolo. Yy, spróbujemy jeszcze raz zadzwonić do Sima. Wyjdź już stąd, kochana. Ja wiem, że się bawisz <laughs> fantastycznie. Pokaż się w ogóle. Yy, pęcherz, higiena. Tu byś mogła się wykąpać w sumie, bo są prysznice. Są jakie są. Dobra, to ja zadbam tu właśnie o nią, o jej pęcherz i o właśnie higienę. Kurde, no, jak ja się mam z nim spotkać, słuchajcie, z tym Akolo? Um. Hmm. Tak patrzę, tutaj mam tak, tutaj mam tak. Tutaj chemia. No bo ty, tym się przyjrzałam i dlatego właśnie mi się zaznaczyło. Hmm, hmm, hmm. Ale chciałabym jeszcze spotkać się właśnie z Akolo i jemu również się przyjrzeć, wiecie? Wiecie, kochani, ale niestety jakoś nie jest nam to dane. Skorzystaj sobie tutaj, a tam na górze były prysznice, czy mi się wydawało? Słuchajcie, wydawało mi się, że tu są prysznice. O, tutaj mamy też teleskop. Wydawało mi się, że tu są prysznice. Wiesz co? Zostaw. Zbierz tutaj mi te części, bo z nich dość dużo możemy zyskać zasobów. Jeszcze tak się rozglądam. No nic tutaj nie ma już więcej szczególnego. W sumie taka sobie miejscówka. Myślałam, że coś tu będzie. A. Widzę wyspiarze, tubylcy sobie łażą tu od czasu do czasu. O, jeszcze tu mamy coś do wykopania, także wiecie co? Wykopiemy sobie te skrzynie. Zobaczymy, co tam jest. Kurde, uparłam się tak na tego Akolo właśnie i nie wiem, czy przez to nie przedłuży mi się ten rozgrywka, żebym go musiała dorwać. Nie wiem, pochodzę teraz, wiecie co? Pochodzę trochę z Szaną po tych okolicznych tutaj, tutaj parcelach, tak? I zobaczę, czego gdzieś tam nie spotkamy. Kurczę, żeby zagadać właśnie z nim jeszcze i tak dalej. Hmm. Chodźcie, wykopiemy jeszcze tylko razem te skrzynie. Czy to jest jakiś kufer? Kurczę, jakaś skrzynia chyba. I ja sobie właśnie tutaj pochodzę troszeczkę z Szaną po tych parcelach i zobaczę, czego gdzieś nie spotkamy czasem. I od czasu do czasu jeszcze tam do niego zadzwonię. Może w końcu się odezwie. Może podejdzie do telefonu. Dlaczego on nie ma tego muszlowego telefonu przy sobie, nie? Co, co masz? Nagroda scenariusza, słuchajcie. Co dostaliśmy? Zerknijmy. Wow! <laughs> Fortepian! Uwięziony tuńczyk. Jaka masakra, nie, tego nie postawię, wiem. Fortepian! Ciekawe, ile zasobów za niego dostaniemy. Kurczę, Szana. Podpłyń sobie tutaj. Wiecie co? Niech ona wskoczy. Bo zaraz będzie ten zielenieć.
No i jeszcze jej jest cieplutko, także się ochłodzisz chyba mi w tej wodzie, co? Dobra, higiena już podskakuje, pęcherz również, trzeba będzie jeszcze coś zjeść. O, ochłodziła się. Okej, kochani, ja uciekam na chwilę i właśnie pochodzę trochę tutaj z Szaną. Kurczę, wieczór się zbliża. No nie, jeszcze troszeczkę, ale mam nadzieję, że spotkamy właśnie tego Akolo. Jak coś, to się do was odezwę. Ty jesteś już zmęczona, tak? Ja patrzę na te twoje tutaj górne potrzeby, a na to zmęczenie nie. Okej, kochani. O, jest jeszcze coś takiego. Rozejrzyj się, słuchajcie. Właśnie, to też jest, to też jest to chyba. Rewi to gorąca sztuka, okej. Gdzie jest Rewi? Aha, on się tak zaznaczył, słuchajcie. Jaka jazda, jaki on ma medalion. Pokażcie Rewi. No ale on tak wygląda jak pozostali Simowie właśnie tutaj z tej gry. Kurczę, wszyscy mają takie same te twarze. I tak właśnie chciałam Alfie, tak chciałam uniknąć tego, żeby właśnie ona miała jakiegoś tam takiego oryginalnego Sima. To znaczy, ja nie wiem, czy coś z tego będzie w ogóle. A co tu się zablokowało? Dlaczego tu już nie mam przejścia? Przecież tu miałam chyba... Hmm. Nawet nie wiem, słuchajcie, czy tam miałam. Tu jest targ w wiosce, tu jakiś, słuchajcie, stoi w krzakach przyczajony. Ona jest tak zmęczona, kochani, że ja ją będę musiała na chwilę tylko położyć. Tak się jeszcze rozglądam, czy nie ma. No niestety, ale... No niestety nie ma. Nie ma tego naszego Akolo. Yy, czy jest tu gdzieś hamak? Tu chyba nie ma. Ale wiem, że w gorących źródłach... Nie wiem, czy z nią nie wrócić właśnie do domu. Pokaż się, Szana, jak się czujesz. Ty jesteś jeszcze głodna. Wiecie co, ja z nią wrócę do domu, bo to jest bez sensu. Trzeba będzie ją tam nakarmić, tak? Chodźcie, wracamy do domu. I jak ona się wyśpi, to my sobie pójdziemy właśnie znowu w rejs. Próbujemy zadzwonić do niego w nocy. Może nocą odbierze. Kurczę, nie wiem. Okej, kochani, ja ją kładę spać. Kładę naszą Szanę do łóżeczka. Towarzystwo głód. No dobra, no to, to już się zajmiemy się już tym, jak wstaniesz, moja droga. E, kurde, no. Czekajcie, jeszcze raz spróbuję do niego zadzwonić, zanim ją położę. Może przyjdzie. No ale dzwoniliśmy już też z tej parceli przecież. <laughs> Śmieszne to, nie? A kolo! O. Już, Szana, przepraszam. Przepraszam, że przedłużam. Dobra, kochani, no idź, idź już do łóżka. Yy, widzimy się, jak Szana się wyśpi. Okej, słuchajcie, budzę już Szanę. Niech ona sobie użyje i... Hmm, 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 hmm. Niech rozpali ogień, coś zjemy sobie z nią i wyruszamy. To znaczy ja wyruszam sama, słuchajcie, po, połażę po prostu po tych wszystkich tych...
parcelach i nie wiem, no i będę dzwonić, <laughs> kurczę, co jakiś czas do niego, może w końcu przyjdzie, kurczę, może to znaczy przyjdzie, może da się do niego dodzwonić w którymś momencie, no nie mam pojęcia, kurczę, dlaczego non stop ta sekretarka się iskaj ją i baw się w łapki w górę, a później zjedz sobie kolację, gotowany dorsz. Może jak w nocy do niego zadzwonimy? Kurczę, nie wiem. No, Szana, szybciutko. Kurczę, ja jej chyba nie zaznaczyłam tutaj tej kąpieli, także niech ona szybko sobie weźmie prysznic. Co ty chcesz od łajatki? Wiesz co, łajatka sobie śpi, czy tam drzemie, także zostawimy sobie ją już w spokoju. Szybko, na dwójeczkę, Szana, weź ten prysznic i lecimy. I o właśnie, jeszcze tutaj zadzwonimy stąd do niego, spróbujemy przynajmniej. Yy, może odbierze, a może nie, kurczę. Ona się tam kąpie, a ja patrzę, <laughs> czy woda, czy poziom wody opadnie, czy nie. No chyba nie. Spod prysznica tam, słuchajcie. Zadzwoń później. Dziękuję. Dobra, kochani, dobra, to ja z nią trochę sobie pochodzę. Może go gdzieś tam spotkam.
However, Eva Kase.
Słuchajcie, tak sobie chodzę, chodzę, nigdzie go kurczę nie ma, nie widzę.
Oh, my lakrasa.
Ale ten tu ciągle stoi.
Kick, kick.
On i tak po-, postanowiłam, żeby Szana właśnie z nim pogadała.
Kono male fioto.
Może ten nam coś powie.
Oh, aha.
Maganyo. Aha,
Tamara.
Brać sympatię.
Milakoya ponosinoko.
A może tu mamy zadzwonić?
Shivan.
Jezu, ja nie wiem już, czekajcie.
Uh-huh.
Rozejrzyj się. Ej, ciekawe, co, co zobaczysz.
Seblum. Oh, Celito.
No, zobaczysz jakiegoś przystojniaka.
Casalano.
No, Szana.
Ah, yeah,
Czekajcie, skasuję jej to.
Shivan. Uh-huh.
Rozej, jak ona mi powie, że on jest fajny, to padnę.
Fidabo.
No właśnie, nikogo nie ma. A weź tu, nie wiem. Zadzwoń stąd. W twarz mu, słuchajcie, to muszlą w twarz. <laughs> Zadzwoń do niego, kurde.
Oh, Taribe. Huriba.
Co to, co to, co to, co to? Stop! No stąd mieliśmy zadzwonić, Jezu. Właśnie tak potem myślałem, mówię, kurde, ten tu cały czas stoi, nie? Ten szaman. Co to jest? Czekajcie. Tak długo czekam na właściwą osobę, poczekam jeszcze trochę. Muszę iść na spacer z włosami i umyć zwierza-, zwierzaka. Na spacer z włosami i umyć zwierzaka? Czy to jest on? To jest on, nie? Tak długo czekam na właściwą osobę, poczekam jeszcze trochę. <laughs> Czekajcie chwilę, bo coś tu się zaczyna dziać. No ale co? On tu gdzieś jest? Muszę iść na spacer i umyć zwierzaka. No dobijcie mnie ludzie, bo nie <laughs> rozumiem tych simów. Czy on tu przyjdzie? Tak długo czekam na tą właściwą osobę. Czekaj, muszę sobie to... Przystań w wiosce, muszę iść na spacer i umyć zwierzaka. Nie wiem, idę jeszcze raz, słuchajcie, idę jeszcze raz, znaczy się dzwonię do niego jeszcze raz. Hmm, zadzwoń sim. Utknęłam, słuchajcie. Pewnie to jest proste jak nie wiem co.
Frip frip.
Ale to przynajmniej nam odbiera z tego miejsca.
<laughs>
Nie wyglądasz na zbyt silną. Muszę iść na spacer z własnym. A, on chyba nie chce Szany, słuchajcie. Co ten robi? Zadzwoń do Sima. On chyba nie chce naszej Szany. <gasps> Dlatego mówi, że poczeka jeszcze trochę. Czekał tak długo, to poczeka jeszcze chwilę. A kolo, ty cholero wstrętna.
Riba.
Żyję samotnie i nie zamierzam tego zmieniać. A, no, interesuję się kimś w wiosce, nie lubię niczego, co jest obce. E, ciekawe, czy jak miałaby Szana właśnie z nim lepsze kontakty, słuchajcie, to by zmienił zdanie. E, czy, czy nie? Czy po prostu ten sim odpada od samego początku? Ale jestem ciekawa teraz. Słuchajcie, nie wiem, co mam zrobić, bo... Hmm, no ewidentnie no, odrzucił Szanę, jakby nie było, prawda? Ale na początku, kurczę, właśnie yy, tam zagadywał do niej. Kurde, i nie wiem, czy właśnie miałam z nim więcej porozmawiać, jakoś tam go poznać i wtedy może by było troszeczkę inaczej. To co tam mi ten Timothy został... Nie. Kochani, nie, nie, nie. Dobra, wiecie co? Którego on, z którym ona tam jeszcze miała chemię? Mm, czekajcie, tu sobie tam. Aha, z tymi dwoma. Jezus Maria. <laughs> Wiecie co? Jak powiedziałam już wcześniej, gram po swojemu, a gdybym grała sama, gdybym nie nagrywała, to po prostu postarałabym się go dorwać gdzieś tam jeszcze i przekonać go bardziej właśnie do naszej Szany. Tak bym zrobiła, gdybym grała sama. I wiecie co? Ja sobie też tak zrobię. Teraz też. Grając z wami, zrobię sobie to tak, jakbym grała po prostu sama i spróbuję go przekonać nieco do naszej Szany, tylko ja nie wiem, czy my się z nim spotkamy jeszcze tutaj w ogóle. Dobra, ja lecę jeszcze tutaj w, y, obadać, y, bo nie byłam jeszcze, wiecie gdzie nie byłam jeszcze? Nie byłam tutaj. On tu, tu go spotkaliśmy chyba, nie? Zobaczę sobie to. Dobra, zobaczę sobie to. Ja, słuchajcie, bo nie jestem przekonana do pozostałych po prostu kandydatów i... No, no a Akolo nie jest przekonany do Szany. <laughs> Musimy go po prostu przekonać. Nie wiem, czy go dorwę w ogóle gdzieś, wiecie? O, słuchajcie, profesorek! Ja tak łażę z naszą Szaną. Eee, profesorek tu jest. I wlazłam na rozdroża, bo szukam <laughs> tego Akolo, przyznaję się wam, że szukam. Nie mogę nic z matą. A tu jest zablokowany dalej, kochani. Mm, profesorek cały czas na rozdrożach, słuchajcie, siedzi. <laughs> Czy tu się błąka, czy łazi? Nie wiem, czy on gdzieś idzie. E, kochani, ja prawdopodobnie za moment będę kończyła ten odcinek. Wiem, że on tak po prostu, mm, jakby to powiedzieć, Utknął w takim miejscu, w którym nie spodziewałam się po prostu, że... No nie spodziewałam się, że tak będę musiała zakończyć. Ale słuchajcie, nie wiem, co mam zrobić, powiem wam szczerze, bo tak, nie mogę nigdzie spotkać Akolo, pozostali w ogóle mi się nie podobają. Chociaż no kurczę, jakby tak patrzeć na Szanę, no to tu on... <laughs> Nie, nie wiem. Na serio, doradźcie mi, co mam zrobić, bo ja bym naprawdę ją widziała z tym Akolo, pomimo tego, że on... że on się opiera. <laughs> On nie wie, po prostu nie wie, jaka Szana jest wspaniała. Musimy mu to uświadomić. Kochani, dlatego no pytam się was po prostu, czy co mam zrobić, co mam zrobić, czy mam, kurczę, po prostu wybrać jej któregoś z tych, to znaczy tak, ona tam jeszcze tu, nie wiem dlaczego ten gościu się tu nie zatrybił, bo ona tam jednego widziała, to ten był? Nie, inny. Jak się rozglądała na tej całej właśnie mm, mm, przystani, przepraszam, słowo mi umknęło, na tej przystani się rozglądała, to tam zobaczyła właśnie jednego też, który wyglądał zresztą tak samo jak ten, no ale okej. I, i właśnie, kurczę, się tak zastanawiam, co mam zrobić w tej sytuacji, słuchajcie. No muszę kończyć ten odcinek, bo łażę już, kurde, tu prawie godzinę i nie mogę znaleźć, kurde, tego Akolo, no! Się taki wielce niedostępny cholera zrobił. Słuchajcie, no, wiecie co, ja może jeszcze poza nagraniem spróbuję go gdzieś dorwać, kurde, spróbuję go gdzieś dorwać i spróbuję podnieść kontakty z nim, Szanie. I oczywiście pierwsze co, to ona mu się przyjrzy, czy on jej się podoba. Jak ona jeszcze mi powie, że on jej się nie podoba, to się <laughs> po prostu załamie. Nie no, żartuję, ale to wtedy już będę przynajmniej widziała na sto procent, że to nie jest facet dla niej i wtedy już, no, wybierzemy któregoś tam, no, jakiegoś innego po prostu gościa. Ja tu tak teraz źle patrzę, tak powinnam, bo całkiem możliwe, że ten Timothy też by jej się spodoba. Ale ten jest naprawdę świetny, ten Akolo, bo on jest ten, on jest totalnie taki inny, z innej bajki tutaj jest ten The Sims dwa. Różni się bardzo od tych wszystkich Simów, zobaczcie tego różowe afro. Dobra, kochani, my się widzimy z naszą Szaną już jutro wieczorem. Mam nadzieję, że pomożecie mi podjąć właśnie decyzję, bo naprawdę utknęłam w takim punkcie, że sama nie wiem, co mam zrobić właśnie tutaj z naszą Szaną. On ewidentnie, słuchajcie, no nie chciał z, za bardzo się z nią spotkać, ale wydaje mi się, że to przez to, że mają za niskie kontakty. Eee... <laughs> On tam mówił, że jest samotnikiem i coś tam, coś tam. Ciekawe, jakbym podniosła im kontakty. To bym chciała zrobić właśnie, podnieść im te kontakty i wtedy zobaczyć. Wtedy jak nas odrzuci już, to no, czyli gra po prostu nie daje nam takiego wyboru, żeby on się łączył po prostu z jakimkolwiek bez tym rozbitkiem, <laughs> bezludkiem chciałam powiedzieć, tak. Rozbi- rozbitek z bezludnej wyspy to jest bezludek, tak. E, Okej, kochani, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, chociaż nie skończył się tak, jak oczekiwaliście. Jak oczekiwałam ja, bo ja myślałam, że tu już pójdziemy właśnie na, z tą sympatią na ten cały właśnie festiwal jakiś tam pod wulkanem, tak? Jakiś tam impreza ma być. Dobra, kochani, uciekam. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, tylko nie piszcie mi, co będzie dalej w fabule. Absolutnie nie. Ja chcę tylko <laughs> wiedzieć, co mam zrobić właśnie. Czy darować sobie tego Akolo? A może ktoś z was wie, gdzie ja go mogę spotkać? O, słuchajcie, może wiecie, gdzie ja go mogę spotkać? Kurczę, bo tak chodzę bez celu i nie mogę go drapnąć. Dobra, kochani, przesyłam wam buziole i do usłyszenia w kolejnych moich filmikach. Pa, pa!